Tutaj je znajdzie każde z was, Muminków się przenieście świat. Siądźcie przy ekranach krąg i cieszcie się, bo wreszcie są wasze muminki. Wasze muminki. Prześledźcie każdy drobny ruch, nie traćcie chwil, wyostrzcie słuch, bo przy muminkach zleci czas. Zapomni troski każde z was, bo to muminki, bo to muminki, wasze muminki, bo to muminki, bo to muminki, wasze muminki. Pa, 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 ma, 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 pa, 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 ma, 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 pa. Pa, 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 ma, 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 pa, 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 ma, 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 pa.
Niegrzeczna mała Mi.
Poranek był przepiękny, ale mimo to ktoś wstał lewą nogą. I nie była to migotka.
Migotko! Migotko!
Tak, słucham. O co chodzi, Migotku?
O, czy nie wiesz, gdzie jest mój wiklinowy koszyk?
Jaki koszyk?
Do chleba. Idę pracować i chciałem włożyć do niego drugie śniadanko.
Czy szukałeś w kuchni?
No, oczywiście.
To dziwne. Gdzie ja go widziałam ostatni raz?
Szukasz wszystkiego, bo nigdy niczego nie kładziesz na miejsce.
Doprawdy? W takim razie ty, kochany braciszku, spróbuj wynaleźć niegubiący się koszyk.
A? Nie gubiący się koszyk? To zbyt wiele nawet jak na moje zdolności.
Najlepiej rozwiąż ten problem, zanim wyjdziesz do pracy.
Dobrze, dobrze, kpij sobie ze mnie.
No to cześć, idę z wizytą do Muminka.
Nie, zaczekaj, muszę mieć ten koszyk!
O! Juhu! Hurra! Mała Mi!
Juhu! Jaka dziwna łódka!
I raz, i...
Wygląda jak nasz koszyk. To chyba jest nasz koszyk. Mała Mi!
Cześć, Migotko!
Czy to nie jest nasz koszyk?
Bardzo możliwe. Leżał przed pracownią Migotka. Ha?
Ach, ten Migotek oczywiście sam go tam zostawił.
Juhu!
Hej, mała Mi, zaczekaj, on mi jest potrzebny, oddaj go, proszę!
Później! Świetnie się nadaje do pływania po rzece! Juhu!
Mi! To do ciebie niepodobne, nigdy taka nie byłaś! Juhu! Mała Mi!
A? To chyba był głos Migotki.
Mhm.
I hopla!
A to chyba mała Mi.
Juhu!
Muminku, zatrzymaj ją!
Na pomoc! Mu, mu, Muminku, ratuj mnie!
Trzymam cię mocno!
Mała Mi, zaczekaj!
Migotko!
Oddaj mi mój koszyk!
Potem! To taka świetna zabawa! Mam dzisiaj energię! O, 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 o.
To nasz koszyk!
Chodź tu, mała Mi!
Może przyjdę!
Oj,
Koszyk Migotka przepadł, ojej!
Zaczekaj, mała Mi!
Nie chcę! Dziś mam ochotę tylko biegać i krzyczeć!
Oczywiście, bo to właśnie mała Mi wstała dziś z łóżka lewą nogą.
Mała Mi! Mała Mi, gdzie jesteś? Mała Mi, wołam cię!
To Muminek!
Przepraszam, czy widziała pani małą Mi?
Nie, nie widziałam.
A, dziękuję pani.
Co się stało z małą Mi?
Pewnie znów bawi się w chowanego. Ona zawsze robi coś nie tak.
O, o! Czego pani chce?
Mam cię, mała Mi! Zaczekaj, mała Mi!
No nie. O.
Wszystko spadło!
Moje całe pranie! Mała Mi! A ty dokąd, Muminku? Zostaniesz tu, mój mały, dotąd, dopóki wszystkiego nie upierzesz, zrozumiałeś?
To ja? Dlaczego?
I pośpiesz się!
Tak, proszę pani.
Ach, to mała Mi!
Zupełnie nie rozumiem, co się stało z małą Mi.
Gdzie ona właściwie jest?
Mała Mi!
Dzisiaj nikt mnie nie dogoni. Jestem tak szybka jak wiatr.
Już ja cię złapię!
Albo ja, mała Mi.
O, a, o,
O. Ryjku, zaczekaj!
Co?
Muminku, co się stało? Muminku, co ci jest?
Moja noga!
Musiałeś ją skręcić.
Zobacz, co zrobiłaś Muminkowi!
Tak, powinnaś go przeprosić i mnie także.
Ja go wcale nie popchnęłam. On sam się przewrócił.
Ale przestraszyłaś go właśnie ty. Mógł sobie złamać nogę.
Od takiego upadku skądże?
Och, wstrętna.
Mnie też mogło coś się stać.
Jak się czujesz, Muminku?
Lepiej zanieśmy go do domu.
Tak.
Oj. O.
Oj, oj, oj.
Mm. Muminku, jak się czujesz?
Och, chyba sami nie damy rady. Potrzebujemy pomocy.
La, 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 la. Witaj, mała Mi. Jak się czuje Mimbla? Hmm. Hmm.
Na pomoc! Proszę nam pomóc! Pomocy!
O, to sprawa dla policji.
Mm. Tatusiu Muminka, spróbujesz tego, kochanie?
Tak. A co to? Mm. Uuu, bardzo smaczne, doskonale przyprawione.
Cieszę się, pomyślałam sobie, że ugotuję coś nowego.
Wszystko, co ty gotujesz, jest dobre, kochanie.
Dziękuję, tatusiu Muminka.
Tatusiu Muminka!
Mamusiu, mamusiu, Muminka!
Co jest?
O, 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 o.
Muminek? Ostrożnie, delikatnie.
Biedny Muminek.
Ale puchnie.
Nie będę już przeszkadzał.
Nigdy pan nie przeszkadza, inspektorze.
Och, nawet pana nie poczęstowałam herbatką.
Dziękuję, mamusiu Muminka. Może innym razem. Trzymaj się, Muminku.
Dziękuję, panie inspektorze.
Do zobaczenia, tatusiu Muminka.
Jeszcze raz dziękuję za pomoc.
Jak tylko spotkam małą Mi, powiem jej kilka słów.
To jeszcze boli, mamusiu.
Już prawie skończyłam. Teraz poczujesz się lepiej.
Och, Muminku, chciałbyś coś smacznego, może gorącej czekolady?
Uch, ta mała mi za wiele sobie pozwala. Już ja utrę jej nosa.
On mi utrze nosa.
Ej, mała Mi, co ty robisz tam na górze? Jesteś pewna, że chcesz zostać u Muminków? Czy chcesz mi coś powiedzieć?
Mała Mi?
O, o!
Mała Mi!
Mimblo, czy była tu przed chwilą mała Mi?
Tak, ale uciekła stąd bardzo szybko.
Ciągle tylko ucieka.
Czy ona zrobiła coś złego?
Tak jakby, no... Bardzo proszę, kochanie.
Świetnie, zupa z dyni, na to właśnie miałem ochotę, jesteś kochana.
Ostrożnie, jest bardzo gorąca.
A?
Czy ja też dostanę taką zupę, mamusiu Muminka?
Tak. Ojej, oczywiście ty i Migotka nie jesteście chorzy, wy dostaniecie coś jeszcze.
Aha.
Ciekawe, dlaczego ktoś, kto ma zwichniętą nogę, może jeść tylko zupę. No cóż, jest na pewno dobra.
Smacznego, Muminku.
Nawzajem. Wygląda na smaczną. Bardzo dobra. Ach.
Dziękuję za kolację. Do jutra, Muminku.
Do jutra.
Dobranoc, kochanie. Mała Mi na pewno już dziś nie przyjdzie.
No, może to i lepiej dla niej. Mimbla miała rację.
Mnie się nie śpieszy, żeby ją zobaczyć.
Ale ona nadal jest naszą małą Mi.
Wcale za nią nie tęsknię.
Oj. Nie zdawałem sobie sprawy, że stałeś się już taki ciężki.
A może to ty się starzejesz?
Nie żartuj sobie.
<laughs>
Mam nadzieję, że więcej już nie będę musiał tego robić.
Będziesz. Jestem pewien, że jutro wcale nie będę mógł się ruszać.
Kochanie, czasem zachowujesz się zupełnie jak twój ojciec.
<laughs> Jutro będziesz zdrów jak ryba po tym kompresie i po wspaniałej maści twojej babci.
Och, i nie gniewaj się za bardzo na małą Mi. Jestem pewna, że teraz jest jej bardzo przykro.
Jej nigdy nie jest przykro.
Mała Mi, gdzie jesteś? Mała Mi, odezwij się.
Witaj, Mimblo!
Dobry wieczór. Widziałeś małą Mi?
Dobry wieczór. Nie, nie widziałem dzisiaj nikogo.
Naprawdę? Jeżeli ją zobaczysz, powiedz, że czekam z kolacją.
Dobrze. Hej, Mimblo!
Mm?
Wróć! Właściwie możesz jej to sama powiedzieć.
Co? Ojej! Mała Mi, obudź się, wzbudź się, proszę.
O, ja chcę spać! Mm. O, nie przeszkadzaj mi, Mimblo!
Mała Mi, zaczekaj!
O, nie, puść mnie, puść!
Tatuś Muminka powiedział mi, że przez ciebie Muminek zwichnął sobie nogę.
O?
Chodź teraz ze mną do domu, a rano pójdziemy i przeprosimy Muminka. Zrozumiałaś?
Nie, nie zrobię tego nigdy!
Mała Mi, idziemy bez dyskusji.
To nie była moja wina, puszczaj!
Mimblo, czemu nie zostawisz jej w spokoju? Może dziś zostać tu ze mną.
Tak, ale...
Na pewno jutro będzie chciała wrócić do domu.
No na pewno nie!
Dobrze, Włóczykiju, czy na pewno nie sprawi ci to dużego kłopotu?
Ależ nie.
A więc pójdziemy jutro odwiedzić Muminka, tak? To bardzo miło z twojej strony, Włóczykiju.
Dobranoc. Teraz, mała Mi, zrobimy sobie coś do jedzenia. Proszę. O co chodzi? Jedz. Nie śpiesz się tak, nie musisz.
Mm.
Tatuś miał rację, prawie nie boli.
Muminku, już nie śpisz?
Nie, mamusiu.
Przyszła migotka. Jak myślisz, czy dasz radę zejść na dół?
Chyba tak, jeżeli mi pomożesz.
Och, więc nadal cię boli.
Tak, ledwo mogę chodzić.
Mój malutki.
Jeszcze to?
O. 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 Co robisz, mała Mi?
Dziś ja gotuję w podziękowaniu za twoją gościnność.
Nie musiałaś tego robić.
Ale zrobiłam. Spróbuj, powinno być dobre. A ja pójdę na mały spacerek.
Nie chcesz zjeść ze mną?
Nie, nie jestem głodna. Cześć!
No dobrze, ale najpierw się umyję.
Podnieś nogę.
Dziękuję ci, migotko.
Jesteś pewien, że nie za ciasno?
Nie, wszystko w porządku, oczywiście oprócz tego, że mnie bardzo boli.
Naprawdę porozmawiam sobie poważnie z małą Mi. Czy ona już wróciła? Najwyższy czas, żeby się pokazała.
Nie, wcale mnie nie obchodzi, czy w ogóle wróci. Nie ma po co wracać, jeżeli mnie nie przeprosi.
Muminku, jesteś okropny!
Mała Mi!
Przyszłam specjalnie, żeby ciebie przeprosić, ale teraz już tego nie zrobię.
Bardzo dobrze, możesz mnie nie przepraszać. Nic, ale to nic mnie to nie obchodzi.
Doskonale! Jeżeli ciebie to nie obchodzi, to mnie przestało być przykro, ty nadęty Muminku!
Mała Mi, zaczekaj!
Mi, dokąd biegniesz?
Nie cierpię cię, Muminku!
Muminku!
Ależ uparta!
Muminku?
Tak, słucham?
Czy noga już cię nie boli?
Ojej, oj, aj, ojej, jak boli strasznie mnie jeszcze cały czas boli noga, ojej, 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 a, o, ojej.
Nie mogę spać po całym dniu siedzenia bez ruchu. Dłużej tego nie wytrzymam. Samemu się bawić to żadna przyjemność. Zobaczę, może Włóczykij jeszcze nie śpi. La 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 la. Aha. A? Nie śpi.
Mała Mi, dlaczego jeszcze nie wracasz do domu Muminków?
Przeszkadzam ci?
<laughs> Ależ skąd? Mnie nie przeszkadzasz, ale oni chyba się o ciebie martwią.
Nie, bo noga Muminka jeszcze się nie zagoiła. Wszyscy martwią się o nogę Muminka, a nie o mnie. Nawet jeśli przeproszę, nie wybaczą mi.
Chyba nie masz racji.
Już ja dobrze wiem, co mówię.
Mamusiu Muminka, tatusiu Muminka!
Tak?
Dzień dobry!
Dzień dobry, Migotko.
Czy Muminek już wstał?
A nie jest z tobą?
Już z samego rana gdzieś pobiegł. Bardzo wesoły.
Och, poprosiłam Migotka, żeby to dla niego zrobił.
O. O. No tak, wiatr ustał. Hmm? Kto to jest? O!
Mam cię, mała mi! <laughs> Mam cię!
Muminek?
Tak, to ja. Przestraszyłem cię?
Ale twoja noga!
Jest już dawno zdrowa.
Zdrowa?
Udawałem tylko, żeby cię przestraszyć. A wiesz, że mamusia i tatuś trochę martwią się o ciebie i szczerze mówiąc, ja też.
Martwią się?
I Migotka, i Ryjek.
Muminku, oszukałeś mnie, zemszczę się za to na tobie! Tylko zaczekaj! Och ty!
Tak więc mała Mi już nie musiała przepraszać Muminka, chociaż być może cały czas miała ochotę to zrobić.
Biegniemy za Muminkiem!
Muminki się cieszą radością i życiem Muminki. I tym, że im chmurki bieleją o świcie Muminki. Że wszystko jest dobre i jasne jak błysk, że one kochają, że kochasz je ty, Muminki. Muminki.
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku. Reżyseria Andrzej Bogusz, dialogi Marzena Kamińska, dźwięk Paweł Gniado, montaż Zofia Dmoch, kierownik produkcji Dorota Filipek-Załęska. Piosenkę z tekstem Andrzeja Tylko-Tylczyńskiego w opracowaniu Czesława Majewskiego śpiewał Wiktor Zborowski. Wystąpili Jerzy Zelnik, Jacek Kawalec, Janusz Bukowski, Małgorzata Boratyńska, Mariusz Leszczyński, Grzegorz Wąs i inni.
Muminki, Muminki, Muminki.